Dzień doberek w nowy rok.
Hejo, hejo.
My z Anulką idziemy spacerkiem, bo jest 16 stopni, albo 17 nawet.
Tak, ja przed chwilą jechałam autem właśnie. Było 17 stopni. Jest naprawdę bardzo cieplutko.
Także idziemy spacerkiem do babuni na kawkę. Ale ciemno tak jakoś, nie? Tak jakoś ciemno.
Odwróć się w tą stronę.
A, <laughs> okej, dobra.
Jest jaśniej.
To idziemy. Dzień doberek, dzień doberek. Zobaczcie, co ja tu mam i zgadnijcie, co będę dzisiaj robić. Wyjęłam swoje zasoby z wszystkimi koralikami, świecidełkami. Tutaj jest jeszcze całe mnóstwo. O, popatrzcie. I będę szyła broszkę. Zrobiłam sobie wzór. Poszukałam sobie taki wzór takiej sówki i zamierzam uszyć broszkę sowę. Wyjęłam sobie mniej więcej z tych moich wszystkich tu zasobów, wyjęłam sobie mniej więcej te kolory wszystkich koralików. Tutaj mam takie na takiej niby tasiemce koraliki, takie cyrkonie. Kolorystycznie wyjęłam sobie tutaj na tą tackę to, co będę potrzebowała. Jak jeszcze coś mi się przypomni, to tam będę szukała w tych moich otchłaniach. Do tego potrzebna jest bardzo, bardzo cieniuteńka igła i to jest igła właśnie dedykowana do koralików. Takiej zwykłej igły z pasmanterii to powiem Wam szczerze, nie da rady, bo ona zawsze tutaj ten czubek, gdzie się nawleka nitkę, ma troszeczkę szerszy i przez takie maleńkie koraliki ta igła nie przejdzie, więc musi być taka bardzo specjalna, bardzo cieniuteńka igła. Oczywiście nożyczki, jakaś pińcetka się przyda, nici nylonowe to są takie też specjalne nici. I oczywiście tutaj wszystkie takie te akcesoria, baza do broszki. Co my tu potrzebujemy jeszcze? Zaraz Wam pokażę. Potrzebujemy jeszcze kawałek filcu. O, ja sobie wzięłam taki brązowy filc. On nie może być taki bardzo lejący, lepiej, żeby był taki delikatnie sztywnawy. I kawałek, dobra by była ekoskórka, a że ja nie mam, to wzięłam sobie taki materiał. On bardzo przypomina ekoskórkę, więc to będzie na wykończenie broszki. No i tymi narzędziami spróbuję tutaj dzisiaj uszyć broszkę.
Pierwszym krokiem jest oczywiście narysowanie wzoru, a następnie musimy po konturach wyciąć. Teraz od tego wyciętego wzoru musimy odrysować następny i jeszcze raz wyciąć. Mamy wycięte dwie sowy. Jedna posłuży jako usztywnienie broszki, a druga będzie służyła jako odwzorowanie na filcu i zostanie nam w naszym archiwum, jeśli byśmy chcieli uszyć podobną broszkę. Wyrysowałam broszkę. Wytnę sobie tutaj troszeczkę ten kawałek, żeby mi było łatwiej to potem szyć. I teraz wstępnie poukładam sobie tutaj, rozmieszczę sobie koraliki, żeby mniej więcej wiedzieć, jak chcę je rozmieścić na tej broszce. I tak myślę, że tutaj te rzeczy, które będzie można, to sobie obszyję właśnie Takimi koralikami na takiej taśmie i będzie to łatwiej. I obszyję sobie tutaj te brzegi tym. Następnie na skrzydełku umieszczę sobie tak. Teraz właśnie przymierzę, czy takie oczy zrobić jej. Może zrobię takie i będzie to obszyte drobniejszymi koralikami. Igła i ta nić jest cienka jak włos, więc trzeba bardzo uważać.
Moi kochani, miałam ambicje dzisiaj uszyć tą broszkę całą, ale przyszywanie każdego koralika osobno jest żmudną pracą i nie dam rady. Mam tą broszkę skończoną. No nie jest skończona, ona jest na tym etapie, zobaczcie. Jeszcze jej tu sporo brakuje do obszycia góry, a trzeba jeszcze wykończyć spód. I na pewno jutro to zrobię.
Tak mnie już korciły te broszki, bo zobaczcie, obszycie takiej broszki, tego typu broszki, gdzie tych koralików tutaj jest całe mnóstwo, to jest jednak długi proces. Jeżeli macie ochotę, bo widzieliście, jak ja to robię i zobaczycie jeszcze, jak wykańczam do końca, to możecie sobie jak najbardziej taką broszkę uszyć, albo jak ktoś chciałby koniecznie taką broszkę mieć, to będzie ona do kupienia u mnie. Każda broszka, którą uszyję, będzie do kupienia i zgłaszajcie się do mnie. I broszeczki będą pakowane w takie pudełka. Tutaj jedna jest taka, ale każdą tutaj w takie pudełeczko tutaj wyściełane. O. Taką broszkę można sobie zakupić albo dla kogoś w prezencie. Miałam tych broszek kiedyś uszytych całe mnóstwo, ale rozeszły się na prezenty. Najczęściej na prezenty. Obdarowałam też swoją dalszą, bliższą rodzinę. No i tak jakoś, no nie mam za wiele w zapasie, ale zamierzam teraz się skupić i kilka takich sztuk fajnych uszyć. No, żeby były, żebyście mogli sobie ewentualnie też takie zakupić. No nic, ja na dzisiaj skończę film, bo zrobiła się późna godzina, a trzeba go jeszcze wyedytować. Ale spodziewajcie się, że jutro będzie broszka ciąg dalszy. Dajcie znać, czy takie filmy z takimi robótkami Was interesują, bo ja nie będę szyła tylko broszek, będę też malowała na kanale, będę robiła makramy, będę robiła jeszcze inne rzeczy, o których dzisiaj jeszcze nie powiem, bo czekam na komponenty do tych rzeczy. Ale spodziewajcie się, że się będzie działo. Jedna z Was się pytała, czy w okolicach Wielkanocy będę też robiła takie ozdoby wielkanocne. Jasne, że będę robiła. Wiecie, że ja takie rzeczy uwielbiam robić i na pewno będę robić. Będziemy też szyć różne rzeczy, więc czy szydełkować. Jeżeli ktoś lubi takie manualne robótki, to niech wbija do Boni na kanał, bo zawsze coś dla siebie znajdzie.
Dobrze, bo się znowu rozgadałam, a filmik trzeba <laughs> zmontować. Jak widzicie, ja dzisiaj taka sauté, bez makijażu, ale no cały dzień taki praktycznie chciałam sobie tak na luzie spędzić. No i tak też jest. Anulka jeszcze jest, ja jestem szczęśliwa. Byłyśmy u babuni na kawce, spacerkiem, z Tofikiem. I no nie wiem, u Was też jest tak ciepło? No chyba jest, no wszędzie jest tak ciepło, to jest aż niemożliwe, 17-18 stopni 1 stycznia? Oby to nam teraz nie szczeliło w drugą stronę. No, chciałam powiedzieć, że Jacuś integruje się już z kotami. Jacuś, chodź się przywitać. O nie. Nie przyjdzie. Pobiegł się bawić. W tej chwili już z większością kotów jest na dobrej drodze. Trepuś już też coraz częściej do domu przychodzi. Beza, jak widzieliście, próbowała tutaj ze mną szyć, ale ona za każdym razem, jak ja robię jakieś robótki, czy maluję, czy szyję coś, to ona zawsze jest na biurku i tu mi przewraca w tych koralikach, tu, no więc taka typowa dziewczynka. Trzeci raz się z Wami żegnam, <laughs> no bo trudno mi się z Wami tak rozstać, ale no, do zobaczenia jutro. Na razienko, pa pa!